Hello, hello, witam w kolejnym odcinku z Ghost Recona Wildlands. Jak widzicie, lecimy. Lecimy, a gdzie lecimy? Tam. Właśnie tam lecimy na tę wyspę, gdzie jest nasza misja główna, ostatnia misja główna, gdzie zapewne zabijemy bossa tego terenu. Chociaż jest przecież jeszcze jedna misja. Nie do końca i tak rozumiem, jak to działa. To niby już jest to ostatnia, bo ten znacznik oznacza, że to jest ostatnia misja. A tak de facto jeszcze jest jedna, która jest niedostępna, czego ja do końca nie rozumiem. Ale bez znaczenia. Zobaczymy, co się będzie działo, kiedy znajdziemy tego tam gościa, którego my znaleźć, jakkolwiek on się kurwa nie nazywa. Nawet nie chcę tego czytać, bo to jest jakieś kurwa imię, nazwisko, cokolwiek to nie jest, którego nie da się przeczytać. Czy tu są jacyś przeciwnicy? Chyba na pewno będą i to zapewne w chuj, w chuj dużo. A nic, zobaczymy. Najoptymalniej byłoby tak wylądować, żeby nikt nas nie zobaczył. Tak, jest tam multum przeciwników. Ile tam kurwa tych kropek czerwonych? O, tu do góry bym chciał wylądować. Tak kurwa mać.
Looks like you found Carzita's party.
How the hell are we supposed to find Carzita in the middle of all that?
Stay out of sight.
No dobra.
Search the crowd spot Carzita, move in.
No i na dach, kurwa. No idealnie.
Clear?
Teraz mnie tutaj nie ma. Przykucnąć. O dziwo się udało. Udało się nawet zajebiście. Oni nie wiedzą, że ja tu jestem. Kurwa genialne. Jakkolwiek tego nie zrobiłem fajnie. Oczywiście amunicji nie mam. Kurwa, nawet nie załadowałem pełnej amunicji. Fuck me.
The drone is up.
Ale to bez znaczenia. Wypuśćmy naszego przyjaciela.
See a team of Sicarios here. There, inside the kitchen.
Tu mamy jakiegoś tam przeciwnika. Tam, masa przeciwników już nawet pod nami jest. Ci tu se chodzą. Ten gościu obok nich. What the fuck. To jest coś niezrozumiałego, ale okej. Mamy tu więcej przeciwników? Nie, no musi być ich tu więcej, bo widzę na minimapce, ale to bez znaczenia. Tego można by zabić. Jakby to zrobić tak mądrze? Najlepiej to by było po prostu jakoś tak, wszystkich naraz pozabijać.
I got a target carrying submachine guns.
Tak, no że mają działa maszynowe, no to mnie jakoś nie zaskakuje.
Just spotted one with submachine guns.
Kurwa, genialnie, że stoję do góry na tym budynku, piękne. Ale okej, tu mamy chyba wszystkich oznaczonych z tego, co tam widziałem. Czy tu jeszcze, kurwa, akumulator, akumulator. Bateria mi się kończy. Tam jest działko w ogóle.
Targets.
Tu jeszcze ktoś jest. Damy radę go oznaczyć, zanim nam się skończy akumulatorek? Gdzieś pode mną? Nie. No dobra, to bez znaczenia. Chyba że może ze snajperki go gdzieś się dojrzę, dopatrzę. Ja nawet nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Got eyes on our boy Carzita.
Okay, wyślijmy jeszcze raz naszego przyjaciela.
Do not kill Carzita. We need the HVT alive to get
Ten nie. Tak, tutaj jest działko z gościem, okej. No więc nie powinno być problemu tak naprawdę. Ja bym najchętniej oznaczył sobie tego gościa. Tego ja zabiję i tego oznaczyć.
Good sight line. Target marked.
Wiecie, co my teraz zrobimy? My teraz założymy tłumik. My teraz założymy tłumik na tę snajperkę.
Wylot tłumik. Tłumik, kurwa, to i tak będzie głośny, fuj. To nawet... No tak, ta snajperka nie należy do cichych. Może bym go z pistolero zabił? Cholera, nie wiem, czy trafię. No, może być ciężko, ale spróbujmy może. Jeszcze może niech tylko ten trzeci z naszego teamu zabije na przykład tego gościa.
Moving to a better position.
Albo nie, błąd, co ja odpierdalam, panie? Niech on zabije tego, a ja zabiję sobie tego gościa.
Copy that.
Chyba najprościej.
Ready to fire.
No dokładnie, i to troszkę ułatwi. Gdyby on... O kurwa, ktoś mnie widzi. Skąd mnie ktoś widział, nie wiem. No, tylko że ci kurwa gdzieś stoją za ścianami i chcą ich zabić. Fuck me. Gdzie ten gość jest? Tutaj? Tutaj.
Taking a shot.
Target down.
We're right over.
Teraz tak, jesteśmy poszukiwani. No to zobaczmy, co tu podziałamy. Jeszcze ty i ty, giń. I ty też. Okej. Na razie nie poszło aż tak źle. Ja jeszcze żyję, a oni nie. Gorzej, bo jestem poszukiwany, więc już mnie wyczaili, ale to bez najmniejszego znaczenia. Jako że myślę, że no nam nasz cel nie ucieknie, no. Wątpię w to, żeby dał radę nawet jeśli. Tamci nie żyją, no tak, tam jest jeszcze masa przeciwników. Jestem teraz poszukiwany, ale to, że jestem poszukiwany, to nie robi żadnej różnicy. Tu ktoś chyba biegł. Albo i nie. Tam ktoś jest. W tym wypadku byłby nawet snajper... Nie, to jest jakiś cywil. Tutaj gdzieś, o Jezus Maria. Żegnaj. Jeszcze jeden gość. Gdzieś jest tam. Tylko gdzie? Ta fuk? Gdzie on kurwa jest? Chyba jest ostatni z przeciwników, tak mi się zdaje przynajmniej. Chuj tam, wjebmy się po prostu. Gdzieś to być musi. A tu jesteś! O ty kurwa gnoju. Okej. Bardzo się chamsko skampił. Jakie fajne mają broń, mają pepesza. No tyle, że to jest broń szybkostrzelna, to tak średnio mi odpowiada. Przeładujmy w sumie. I zobaczmy. Jakie kurwa tam bity napierdalają, łopanie. Helikopter. Czy to są przeciwnicy? Nie wiem. Obojętne.
Hands, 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 don't you move.
O, to jest.
Relax, eh? I'm not doing anything.
Okej. Witaj, złap.
Pere todo saldrá bien.
I co, to już na tyle?
Everything you own. It ain't Worth shit if it's covered in your blood.
No przesłuchaj, no.
Ah! Oh, Sam, this is bullshit! I want to talk to my lawyer! Lawyer? Ah! We're in the big leagues, asshole. The only thing your lawyer can do now is make sure your will's in order. Hey, hold on now! Let's work this out! How much money do you want? 500,000? I can do it! It's easy for me! You know who my father is? Ah! I don't give a fuck about money, Carzita.
Za 50 patyków bym się zastanowił.
I work for the U.S. government. We spend billions of dollars on hand sanitizer alone. Pork barrels, fuckface! Ah! What do you want from me? I want a list of names of everyone who's ever visited your little resort. I don't know, man. Te lo juro. All right, fine. You didn't get this from me, but all the guest info stored on a server, okay?
Zajebiście. Teraz dopiero nam się, domyślam, aktywuje misja, ta taka już główna, zupełnie główna. Ta ostatnia, zobaczmy. Tak, i tu mamy tą ostatnią misję.
We've got intel on a server containing a list of VIPs who've had ties with Carzita's resort.
My już tam kurwa byliśmy, ja pierdolę, to jest to miejsce.
Hack the server and get me that list.
Tam, gdzie jest moździerz. Jebany kurwa moździerz i pierdolone granaty, które, te, no granatniki jakkolwiek, które będą w nas napierdalać. God, to było jedno z miejsc, gdzie na początku byliśmy. Gdzie tam wszedłem. Co tam wjechałem autem z minigunem.
Agua Verde.
Jeśli się to by udało powtórzyć, to byłoby w porządku.
VIP
To można by pomyśleć.
Plus Carzita gave up the guest list. On our way to the server now.
Good. Let's wrap this up. Bowman out.
Let's get back to it.
Okej. Ja chcę na helikopter. Czy ja tym razem jakoś mądrzej tam wejdę? Chyba w ostatnim odcinku przecież tu już byliśmy. Czy w przedostatnim? Nie, nie, nie.
There's got to be some intel we can dig up around here.
Tutaj są jakieś schody. Tu są schody, ja pierdolę, tam ostatnio właziłem po jakichś górach. Czy one mają wszystkie takie same? Tak, to są wszystko takie same helikoptery. A to załóżmy, że wsiądźmy do jakiegokolwiek. No i polećmy i zobaczmy, spróbujmy zakończyć tą drugą mapkę. O kurwa. Prawie przewróciłem ten drugi.
I'm in. Let's roll.
Możemy też strzelać z tego helikoptera, no to już coś. Światło. Jakie on ma światło w ogóle? To ma jakiekolwiek światło? No chuja to jakiekolwiek światło. A to z tyłu takie coś, kurwa, to jest jego światło. O ja jebie.
Once this VIP list gets into the open, all hell's gonna break loose. The cartel's gonna lose connections all over the world.
Złym pomysłem będzie tam po prostu polecieć.
I would not want to be Carzita when El Sueño finds out.
Cholera.
I heard that.
Może byśmy tym razem od środka wyczyścili tę bazę, to by była jakaś opcja.
You best find some place where Santa Blanca can't get to it. Like Mars or the bottom of the fucking Marianas Trench.
Jakbym tak wylądował gdzieś tam.
Carzita will be... People like him always find a way to survive.
Spróbujmy.
He'll probably drop out of sight and turn up in a year or two, running a resort on a fucking resort.
Spróbujmy zrobić to tak, żebym tutaj wylądował i ich po prostu pozabijał.
Guy looks out for drunks and fools. And sleazy motherfuckers like Carzita.
Żeby nie skakać ze spadochronem. Może, bo tu chyba nie ma przeciwników, chyba nie. Chyba nawet jeszcze mnie nie szukają, oni nie widzą. No okej. Czyżby się udało? O kurwa, nie wierzę w to.
O ja pierdolę, udało się. Tylko tak, ja wiem, że oni mają tu zagłuszacz mojego drona, ale sprawdźmy tak dla pewności. Tak, jest zagłuszacz.
The drone's fucked up. They're jamming us.
No wiem, wiem. Jest tutaj zagłuszacz, to już ostatnio stwierdziliśmy. I przed drzwiami wcale nie jest prościej, bo tam jest masa przeciwników i nawet jeśli byśmy byli tam
I got one narco by that mortar.
przed tą bazą, to by oni cały czas tam wyjeżdżali, do nas jechali, nas zabijali tam po kolei. Co ja bym najchętniej zrobił? Najemników może wezwać? Może zwiad zrobić? Cholera. Albo jakąś dywersję uskutecznić. Nie no, dywersja to nie. Może moździerzem pierdolnąć? Kurwa, sam nie wiem. Może zróbmy jednak zwiad. Zobaczmy w ogóle, jak to działa.
I asked the rebels to recon the area for us.
Copy. Relaying enemy locations now.
No. I gdzie to niby jest jakaś lokacja tych przeciwników?
We got a Sicario.
Coś chujowy ten zwiad był. Nie tego się spodziewałem. Może w sumie na noktowizorze tu przejdźmy, jako że jest noc. Chyba że na termowizji, ale wątpię, żebyśmy cokolwiek tu zobaczyli więcej. No nie, no lepiej już na tym. Lepiej już na noktowizorze jechać. Ciekawi mnie w sumie też, gdzie on ma kurwa ten noktowizor? Co, okulary to jest kurwa noktowizor? Ale bez znaczenia, to już takie szkopuły się czepiam. Tam z tyłu ktoś jest. Może byśmy go jak... A tam w tym bunkrze. Ale to bez znaczenia. I tak powinniśmy dać radę go...
Eyes on two Sicarios.
No kurwa, helikopter. W sumie jakbyś tak trochę pochodzić, to by nasi i tak a siak prędzej czy później znaleźli wszystkich przeciwników, wykryli. No bałem się, że oni już tutaj gdzieś są. O, to jest chyba ten zagłuszacz, nie? Tak mi się zdaje. Tak, to jest... Co to jest? Strzał zsynchronizowany w to? What the fuck? No idea, co to jest. To tak, tu jest jakiś przeciwnik, ja bym chciał się go pozbyć. Zobaczmy, termowizja. Gdzie on kurwa jest? Czy nie ma tu żadnego przeciwnika? A jest. Żegnaj.
That's a kill.
Zajebiście. Nie żyjesz? Kurwa, ja bym chciał używać tutaj drona. Tylko nawet jeśli, to nie wiem, jak to zrobić. Tam jest też w chuj przeciwników, no tak.
Eyes on a narco with a submachine gun.
Kurwa. Najlepiej to by było znowu znaleźć takie auto z minigunem i po prostu ich tu wszystkich rozjebać tak jak ostatnio. Tylko nie wiem, czy to się uda. Może widzę tu na mapie jakieś auto. No nie, właśnie, że nie. Cholera. Może da się to jakoś wyłączyć?
Tylko że ja się bałem, że ktoś mnie tu zobaczy, usłyszy albo cokolwiek, ale spróbujmy. Wiem, że można w to po prostu strzelić z granatnika albo rzucić granata i to też by zabiło. Nie, to nie jest żaden przeciwnik, nope. On jest gdzieś za ścianą. Chociaż niby gdzieś tutaj są, tylko że ja ich jakoś jeszcze nie widzę. No ale no wyłączyć się tego tago chyba nie da. A da się, deaktywuj. Ciekawe, czy oni to zauważą, czy nie zauważą? Nie, chyba nawet nie zauważyli tego. Możemy też używać drona?
Deploying drone.
Tak, możemy używać. Zajebiście! No to możemy to teraz profesjonalnie rozegrać, panie i panowie.
Whoa, fucking guy's got an
No właśnie, to jest kurwa moździerz. Pierdolony moździerz. No nie, ale nawet jeśli to tutaj wcale kurwa nie ma wiele więcej przeciwników. Znaczy ja nie mogę oznaczyć ich wiele więcej. No ale kurwa, no jak nie ma auta tutaj z minigunem, który tu ostatnio było. Nie, no to nie jest to. No kurwa, no. To było zajebiste.
We got light panels here.
Wjebać się do takiego auta i po prostu rozjebać. No kurwa! Dobra, nie będzie, chuj. Jest! Jest kurwa auto z minigunem, tak? A chuj wie, czy on ma miniguna, czy nie. Ale tu stoi jedno na pewno, tam. No dobra, to już jest coś. I my chcemy się dostać do tego auta. Jakośkolwiek, ale myślę, że tu przebiegniemy tam i tyle. Bo oni raczej tego się nie skapną. Tam na końcu stoi, no i zajebiście. Myślę, że spokojnie zdążymy. No i jeszcze trochę i jesteśmy praktycznie już bezpieczni. No, teraz tak, panie, jeszcze wsiadajcie mi tu do autka i kurwa, i robimy rozpierdol.
All right, I'm in.
No, szczyloj.
A cop opening fire.
Ach, to jest kurwa to. Trochę się według mnie nie udał ten dźwięk tego minigana. Ale nie no, spoko. Jest good, kurwa. To jest to. O, mam jakiś kolejny achievement. Tak, achievementy, ja lubię achievementy, achievementy są good. Tam z tyłu jest ktoś na wieży czy gdzieś. No już go nie ma. O kurwa, moździerz! Tak, genialnie, rozsadzajcie swój własny helikopter, debile. Fuck me, gdzie teraz?
Oh, he's dead.
Gdzie on kurwa strzela? Przecież nie może strzelać kurwa w swoją własną bazę, no chyba. Chociaż coś tam wybucha cały czas. Okej. Ale jest ich tutaj trochę, jakbyśmy tak mieli ich tu po kolei, powoli zabijać, no to by to zajęło po prostu multum czasu. Jeszcze tu ktoś jest gdzieś. Tam jeszcze jest ich sporo. Gdzieś tam z tyłu.
Tam do góry? Aha, no tak. Ale tutaj jest ich jeszcze gdzieś kilkunastu, kilkudziesięciu. Aby tylko się to auto nie przewróciło, okej. Niby tyle czerwonych kropek. Ale to myślę, nie ma znaczenia. Myślę, że resztę możemy spokojnie zabić już. Tak, oficjalnie i zwyczajnie. Bez autka. Jako że tych paru pozostałych, no to już damy radę, nie? Jakby wiedział, gdzie oni są. Tu gdzieś musi jakiś być, no. What the fuck? W budynku?
There's the server with the guest list.
Ktoś mnie, kurwa, zaczął widzieć. O, i tutaj mamy, tu mamy serwer. Włam się do serwera i zdobądź listę VIP-ów. No to to zróbmy, jako że przeciwników tutaj nie widzę żadnych. Zobaczmy, co się stanie.
All right, this is it. Let's get that list of names and go. Starting download. Stay sharp.
Okej, co i to na tyle. Okej, no tak, mamy tu jeszcze amunicję.
Set up a perimeter while we wait for the download.
No ale teraz to by się to zaś auto przydało gdzieś obok. Ale to tam nie powinien być problem. Jesteśmy ogólnie poszukiwani, ale myślę, że te 3 minuty spokojnie tu przesiedzimy.
Chopper inbound.
Dobrze, helikopter, ale ten helikopter on tu nic nie zmienia. O kurwa, ale oni już tak. Ja pierdolsztajn. Tak, oni już tu nieco zmieniają.
They're in bad shape. Take cover.
Skąd oni się tu wzięli? I ten do góry, kurwa mać. Jak to jest możliwe? No halo! Przyłażą mi tu, kurwa, z każdej strony. No dobra, aby tylko moi tu najlepiej przysiedzieli tu gdzieś przy mnie czy coś, no to byłoby fajnie.
Damn, that was close.
Jakby oni tu byli, to by na pewno trochę ułatwiło. Na razie to wszystko wybucha. A skąd ten gościu się do góry wziął, to i tak jest dla mnie zagadka. Nie, nie, bo przez okno oni mogą mnie widzieć. Co jest, kurwa? Jakim cudem? Gdzie on tam siedzi? What the fuck, co tu się odpierdala, panie? Nie, nic się nie zgadzałem na takie akcje. Gincie, kurwa mać. Jeszcze ty, też giń. Fuck me. Na pewno prędzej czy później po schodach też. A nie, oni tutaj ładnie defują, dobra. Rozstawili się dosyć sensownie. Okej, 1,5 minuty. No jak na razie zginęliśmy raz, a więc powinno być dobrze. Wybaczcie, że tak często biorę amunicję, ale po prostu czuję się pewnie, jak wiem, że mam full. Wtedy czuję się bezpiecznie. I wiem, że mi nie zabraknie. Kurwa, helikopter. Won ode mnie. Mnie tu nigdy nie było. Okej. Ale nie, na razie jest spokój. Przeciwników też jakoś strasznie nie ma. Powinno być dobrze. Te helikoptery tam kurwa cały czas latają, nawet nie mogę stąd wyjść. Gorzej to będzie, jak już skończymy tę misję i każą nam się stąd ewakuować, a tam będą latały dwa jebane helikoptery. A ten helikopter z minigunami, którym chciałem ogólnie uciec, który stał z tyłu. No cóż, moździerz w niego zajebał.
Więc ta droga ucieczki też odpada. Co też jest nieefektywne. Kurwa mać, przez okna. Chuje, ale dobra, te 30 sekund jeszcze posiedzimy i poczekamy. Bo nie mam w planach głupio tutaj się wystawiać i ryzykować. Chyba że mogę gdzieś tutaj jakoś pochodzić. Nie, nie za bardzo. No właśnie, to była nasza droga, kurwa, ucieczki. Z której już wiele nie zostało. Tam ktoś łazi. Żegnaj. Z czego on strzelał? Aha, z SMG. Okej. Okay. Gdzie są te schody? Tutaj. No, mamy. Cacy, gotowe. Zobaczmy.
Download complete. We're good to go.
I'm not even sure I want to know who's on that guest list. The Bilderberg.
Zajebiście.
The who? Exactly.
Bowman, Agua Verde is all clear.
3 punkty umiejętności.
It'll take them years to repair these relationships.
Carzita's business in Agua Verde is done. Some people on that VIP list are gonna get very uncomfortable meetings. Government heavies are gonna ask what the fuck they were doing in Bolivia. We're doing good. Keep hitting them hard.
No i zajebiście. Ogólnie wszystko, co mieliśmy zrobić, no to zrobię. A mamy też filmik końcowy, a to w sumie go obejrzmy.
Ramon Feliz, blogger, academic, internet journalist. All he ever wanted was to tell the truth. But whose truth? His? Feliz thought that there is only one truth, but we know that truth, like history, is written by the winner. His blog slandered me day after day after day. Por supuesto, something had to be done. So I hired hackers to track him down and offered him a job. I explained that telling my truth was much more preferable. My truth kept him alive. All Ramon Feliz ever wanted was to tell the truth. Now he had more truth than he could bear.
Okej. Nice, mamy teraz 2, 3 filmiki. A jeszcze jak 3? A skąd się 3 wzięły? To jest... Operacji? No fucking way. Nieważne. W każdym razie tak. To mamy gotowe. Drugi przeciwnik został wyeliminowany. Dostaliśmy też 3 punkty umiejętności. Bardzo fajnie. Teraz ja jestem ciekaw i co teraz? Gdzie teraz mamy iść? Co teraz mamy zrobić? Sam mogę teraz wybrać, gdzie chcę iść i gdzie chcę walczyć? Czy co chcę przejąć? Sam nie jestem pewien. No i no bo tu niby już mamy wszystko. Misje fabularne też wszystkie, no i akcje operacji też wszystkie. No to w sumie tylko te zielone misje, ale ja sobie porobię tam kiedyś, jak będę miał wenę.
Myślę, że tak. Myślę, że teraz tu chodzi o to, że my robimy już sami wszystko. To można by nawet jeśli zrobić, bo to jest dość mały obszar. Tu jakiś jeden helikopterek i można by wszystko oblecieć. Praktycznie w jeden, może w dwa odcinki. I porobić. To by było coś. No tak, bo mamy misję i tak, zwyczajne, bo po prostu mamy misję do zrobienia. Albo ten obszar ogarnąć, tylko że tutaj są same znaki zapytania i tu nie ma... Nie, tutaj jest coś. Porucznik. Dane wywiadu i pewnie to jest jakiś początek i tutaj tak samo mamy jakieś dane wywiadu. No i tutaj mamy dosyć sporo tego wszystkiego. Teraz pytanie, co my chcemy teraz robić? Czy będziemy tu... No lecz co? No te cholera. To by było coś, no. Tylko tyle, że aż 4 te czaszki poziomu, no to troszkę trudna sprawa, ale... Omówienie... No zobaczmy. Dokładnie, on jest teraz wyeliminowany. Czy ja się tu mogę dowiedzieć, z kim ja teraz mam tutaj walczyć? Nie. No nie. Aha, i to pewnie byłby ten, który jest tam na tych dwóch czaszkach poziomu trudności, tak mi się zdaje przynajmniej. Nie, to jest tutaj. Okej, czyli to jest ten gościu z tamtego obszaru. Tu dostaniemy jakąś broń, jakieś 3 punkty umiejętności. Ten byłby gdzieś tam w pizdu. Czyli możemy sobie posprawdzać po prostu, gdzie kto jest. No to zobaczmy, czy może któryś nam się opłaca. On jest... A, ten gościu jest zaś na tym obszarze, gdzie ja teraz jestem. Co nie zmienia faktu, że... Aha, bo to jest filmik do tego gościa. Co nie zmienia faktu, że my chyba nie możemy dokładnie. Tu musimy zrobić ochrona... Co tu kurwa pisze? Pokonaj 2... coś tam. Nie mam pojęcia. Chyba dwóch buchąc, no to co jeszcze jednego jakiegoś tu gościa byśmy pokonali, wtedy możemy jego stuknąć. 10 tysięcy leków, fajna sprawa i 7 punktów umiejętności jest zajebiste. Tu tak samo, tutaj tak samo i tutaj też. I to są potem jacyś ważniejsi. 10 punktów umiejętności, fuck me! No tak, ale to musimy wtedy pokonać ich wszystkich. Myślę, że możemy spokojnie zrobić tutaj cokolwiek, bo to nie ma żadnego znaczenia. To jakiś pistolet dostaniemy tutaj. To chyba jest M4A1. Tak, M4A1, tylko że jakaś taka chyba lepsza. Można by w sumie pomyśleć, gdzie to jest nawet jeśli. To jest... What the fuck? Kurwa. Jeszcze z tym sterowaniem tak do końca... Nie współpracuje to ze mną. To jest ten gość. Gdzie on by był? On by był... Tak, to jest ten. No dokładnie. Czy my to chcemy robić? Myślę, że można, czemu nie? Opcja by to jakaś była. Albo, bo ja chyba mogę też sprawdzić. Nie, nie mogę. Aha, bo dobra, jak sprawdzam w ten sposób, to nie widzę poziomu trudności, okej. Ale to jest zaś gdzieś znowu zajebiście daleko. To jest też gdzieś tam. No to ten byłby opcja, jakbyśmy tego pokonali. Albo tego, co to jest za gość?
To jest, kim ty jesteś? On jest też na tym terenie. Tylko że to misja jeszcze niedostępna. Chuj wie, co to jest za gość. A to bez znaczenia. Nie, nie, robimy, myślę, to. Będziemy mieli dwóch. Potem zrobimy tego gościa, tego tu jakiegoś ważniejszego. No i potem jego, nie, ochrona wszystkich. Tak, tu musimy wtedy wszystkich pokonać, wtedy możemy jego stuknąć. A na tego kolegę musimy przywódców operacji. Czyli zapewne to są przywódcy operacji, tak się domyślam. To jest szef ochrony, to jest szef, to jest jakiś nadzorca, nadzorca. Domyślam się, że to są jacyś szefowie operacji, czy coś w ten deseń. Tu jest jeszcze jakiś jeden ten buchon. On jest niepołączony z niczym, tak samo jak ten gość. I gdzie on niby jest? On jest gdzieś tam, w pizdu. No dobra, no to czyli zajmujemy się teraz tym. Jeszcze na wyposażeniu dostaliśmy jakąś broń. Jakąś broń dostaliśmy i to jest coś takiego. Która kurwa nie ma celności ani zasięgu, tylko tyle, że no, troszeczkę jest lepsza pod względem damage'a, ale ani z taką celnością to wiesz co, to tak średnio mi się to widzi. Ale ja bym był ciekaw, czy można je modyfikować, te bronie? Nie, ich się nie da modyfikować, ale zajebiście wygląda. A zostawmy ją sobie tak dla jaj, póki co przynajmniej. Umiejętności możemy coś jeszcze rozdać? Możemy coś rozdać, co rozdamy? Nie, na razie może nic nie będziemy rozdawać, nawet jeśli to ja poza odcinkiem sobie pomyślę, co by mnie interesowało. Albo nie, dobra, wiem, w co rozdamy. Gdzie to kurwa? Nie, to jest szybkość fizyczna tutaj? Nie, to jest wytrzymałość. Gdzie jest kurwa wystrzał? To jest dokładnie. Wystrzał. Tak, pewna ręka, tak, to jest to, co zwiększa nam precyzję strzału. Okej, jesteśmy dalej poszukiwani, ale to nie ma żadnego znaczenia. Teraz możemy spokojnie tutaj wyjechać i mieć spokój. I teleportować się potem do jakiegoś innego miejsca. Czy na tamtą drugą mapkę, gdzie wcześniej byliśmy. Tak, oczywiście, że się kurwa nie zdążyło otworzyć. Już mamy spokój, mamy spokój, więc możemy się teleportować gdzieś tu w te obszary. Ja myślę, że sobie też poza odcinkiem oczywiście to wszystko oblecę. Posprawdzam sobie, gdzie co jest i może jakieś poboczne rzeczy zacznę robić, jakieś ciekawsze. No, teleportujmy się tam. Ale nie powiem, misje były dosyć ciekawe. Naprawdę konkretna sprawa. Troszkę dziwne, że nie musieliśmy zabić tego gościa na sam koniec, co było trochę ciekawsze, ale no cóż. Też nie jest źle. To są takie klimaty bardziej jak na tej pierwszej. Co to kurwa ma za celownik? Co to kurwa jest za broń? Albo ciągły? Nie, to jest tylko na ciągły.
Ale odrzutu to ta broń nie ma za bardzo. A nie, dobra, no trochę ma. Ale nie, nie jest nawet tak źle. Ile to ma kurwa amunicji? No chyba was pojebało. 150 pocisków. Fuck me. Ale no nie, no nie jest taka zła. Fajnie się tym strzela nawet. Tylko że jednak ten zasięg i ta celność troszeczkę mnie boli. No, tak troszkę nieoptymalnie. Ale odrzutu nawet nie ma takiego, no fajna broń. Może sobie z nią trochę pobiegamy w następnym czasie. Fajne jest to, że jej nie trzeba praktycznie w ogóle przeładowywać, to jest przyjemna sprawa. I amunicji kurwa, mamy po prostu tak, że Jezus Maria. Ewentualnie nad snajperką jeszcze będą się pomyśleć, bo to jest naprawdę zajebiste i naprawdę mi się bardzo podoba, ale może bym też coś zmienił na następny odcinek. Zobaczymy. Sam nie wiem. No w każdym razie tak. To by było na tyle. Zrobiliśmy misję w sumie najważniejszą z tej drugiej mapki. I o dziwo ukończyłem i nawet nie zginąłem. No raz tylko je przewróciłem, ale ogólnie nie zginąłem, więc i tak już jest nieźle. To oznacza, że jednak bronie nie są takie złe, więc tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i do następnego odcinka.